piętnaście lat temu doszło do wydarzenia bez precedensu. Prezydent Lech Kaczyński wraz z grupą szefów państw naszego regionu udał się do Tbilisi, stolicy Gruzji, żeby przeciwstawić się rosyjskiej agresji. Rosjanie podchodzili już pod Tbilisi i groziła wielka masakra. Groziło zajęcie całej Gruzji. Lech Kaczyński nie przywiózł ze sobą wojska, nie przywiózł ze sobą czołgów, ale zorganizował wielkie wsparcie dyplomatyczne, które obudziło Zachód i powstrzymało Rosję. Putin nie był wtedy gotowy do większej wojny, do większej konfrontacji i udało się go na kilka lat zatrzymać. Niemniej Lech Kaczyński przestrzegał. Najpierw Gruzja, potem Ukraina, potem pewnie kraje bałtyckie, a później przyjdzie czas na Polskę. Lech Kaczyński nie miał jasnowidzenia, nie był prorokiem, po prostu doskonale analizował rzeczywistość, rozumiał i czytał rosyjskie plany zdobywania krok po kroku wpływów w państwach byłego Z S R R i regionu, który znalazł się pod panowaniem sowieckim. Myśmy byli ostatecznym celem tego ataku i Lech Kaczyński przede wszystkim chciał pomóc Polsce. Jak się zachowywały ówczesne władze Donald Tusk, Sikorski, robiły co mogły, żeby wesprzeć Rosję. Sabotowały tą wizytę, wyśmiewali się z Lecha Kaczyńskiego i upewnili Putina, że w razie jakiejś wielkiej tragedii, w razie jakiejś wielkiej katastrofy nie będzie wsparcia, a być może nawet nie będzie dochodzenia, co pokazało potem kilka tygodni później e, próba zamachu na Lecha Kaczyńskiego e, w, w kolejnej wizycie, w czasie kolejnej wizyty w Gruzji. Ja bym też tu nie ufał tym elitom, które podają się za prawicowe, patriotyczne, ultraprawicowe, które dzisiaj grają na Rosję. Mamy niestety też partię podającą się za patriotyczną, nazywającą się Konfederacja, a która nie potrafi wyciągać wniosków, a nawet mówi, że wejdzie w koalicję z Donaldem Tuskiem. Co ich łączy? Ano właśnie to. Niechęć do rozumienia polskich interesów. Tyle tylko, że Donald Tusk przez dłuższy czas robił to przynajmniej nie pod naszą flagą, a teraz nawet to go łączy, że zdradę ubiera się w biało-czerwone barwy. Konfederacja Targowicka, nie, Koalicja Obywatelska i Konfederacja. To, to na razie, to na razie są jeszcze różne partie, ale czy to jest inny temat, nie wiem.